Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku trzy tematy, ale tak naprawdę koncentrujące się wokół jednego zagadnienia. Zagadnienia asymetrii w relacjach polsko-ukraińskich. Widać, jak powiększa się ta asymetria, jak zwiększa się liczba pól napięć, pól konfliktów. Zacznę od przedstawienia sytuacji związanej z udostępnianiem informacji na temat sabotażystów z ukraińskimi paszportami. Widać, że są tutaj coraz większe problemy. Umowa międzypaństwowa nie została jeszcze ratyfikowana. O, nagle się okazuje, że tego typu umowy muszą być ratyfikowane. Oczywiście mówię to w cudzysłowie, odnosząc także się do tutaj tej umowy o współpracy obronnej z drugiego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, która nigdy nie została ratyfikowana, ale okazuje się także ze śledztwa jednego z czołowych dzienników funkcjonujących w Polsce, że narasta nieufność instytucji państwa polskiego wobec instytucji ukraińskich. I to jest bardzo, bardzo ciekawa informacja. To oczywiście nie dziwi, nie dziwi subskrybentów mojego kanału, nie dziwi stałych widzów podcastu geopolitycznego, nie może to, to dziwić, no ale po prostu pogłębia się ta, ta asymetria i trzeba to odnotować, bo tych informacji jest coraz, coraz więcej. Drugi temat to jest nowa oś sporu między Polską a Ukrainą. No, też nie trzeba być jakimś wielkim specjalistą, aby, aby tutaj przewidzieć, że te pola konfliktu będą się nowe pojawiać. To akurat pojawił się problem, który dotyka bardzo mocno polskiej branży hutniczej. O co chodzi? O tym w, drugim, w drugiej części dzisiejszego odcinka. No i trzecia, trzeci temat spinający to wszystko klamrą, czyli uzgodnienie między władzami w Warszawie a władzami w Kijowie zwiększenia przepustowości w dostawach gazu z Polski na Ukrainę. Nie ma, jak nie było, tak nie ma masowych ekshumacji polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa. Rozwija się tam banderowski szowinizm. Mamy, no właśnie, mamy coraz więcej problemów z bezpieczeństwem wewnętrznym. Są problemy w, właśnie, jeżeli chodzi o te kwestie sabotażystów z paszportami ukraińskimi. Jest problem z, z polską branżą, branżą hutniczą, z polskim, z kondycją polskiego rolnictwa w kontekście, no właśnie, tych ukraińskich produktów rolnych, ale także już coraz mocniej wybrzmiewającej w, w przestrzeni publicznej perspektywie przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej. A tu Polska po prostu jak gdyby nigdy nic zwiększa o, o ponad trzy miliony metrów sześciennych na dobę przepustowość na Ukrainę. Pytanie, na jakich zasadach, na jakich zasadach, czy transakcyjnych, czy humanitarnych, czy jeszcze innych. To pokazuje słabość państwa polskiego, to pokazuje uległość, ale to się wszystko łączy w, jedno, w jeden cały obraz, który jest obrazem niestety wręcz zatrważającym dla, dla państwa polskiego, no ale oczywiście nie można zamykać oczu na tego typu, na tego typu kwestie, dlatego przedstawię je dzisiaj Państwu, dorzucając ten kamyczek do, do ogródka tej klęski polskiej, po, po, polskiej polityki wschodniej. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam Państwa do wspierania kanału, zachęcam do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. Pogłębia się asymetria w relacjach polsko-ukraińskich. Po tym, jak w roku dwa tysiące dwudziestym piątym wiele mediów głównego nurtu, a także instytucji państwowych, takich jak Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, podawały informacje o zatrzymywanych obywatelach Ukrainy podejrzewanych o akty sabotażu na terytorium państwa polskiego, no spora część społeczeństwa zaczęła oczekiwać bardziej adekwatnych, bardziej skutecznych działań władz państwa polskiego. I po tym, jak dwóch ukraińskich dywersantów w listopadzie ubiegłego roku próbowało pod Lublinem wykoleić pociągi, Polska zażądała od Ukrainy przekazywania jej danych o przestępcach. W efekcie jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku została podpisana nowa międzynarodowa umowa, która brzmi, cytuję, o współpracy w zapobieganiu, wykrywaniu i zwalczaniu przestępczości, a także ściganiu sprawców przestępstw. Koniec cytatu. Tak brzmi nazwa tej umowy. Została ona podpisana przez ministrów spraw wewnętrznych, przez Marcina Kierwińskiego i Ihora Kłymenko. No i okazuje się, że ta umowa wciąż nie weszła w życie. To jest, to są bardzo interesujące doniesienia mediów. Tutaj przede wszystkim dziennik Rzeczpospolita to opisał jako, jako pierwszy. To są ustalenia dziennikarzy właśnie tegoż, tegoż periodyku. Okazuje się, szanowni państwo, że ta ustawa, że ta umowa jeszcze nie weszła w życie, ponieważ do tego, jak podkreślają dziennikarze Rzeczpospolitej, niezbędna jest ratyfikacja przez Sejm, a służby dopiero ustalają szczegóły, szczegóły współpracy. No i tutaj jest klucz tych dziennikarskich ustaleń, tego dziennikarskiego śledztwa, no właśnie Gazety Rzeczpospolita, ponieważ zdaniem tegoż periodyku polska strona ma ograniczone zaufanie i nie zawierza stronie, stronie ukraińskiej. Co więcej, nie zamierza także przekazywać Ukrainie informacji polskich służb o rozpoznawanych sabotażystach z ukraińskim obywatelstwem. No to jest, to są bardzo interesujące informacje, bardzo mocne informacje, które pokazują ogromny kryzys zaufania w relacjach między Warszawą a Kijowem. No i można byłoby zadać pytanie, skąd te, skąd te wątpliwości, skąd ten brak zaufania, patrząc na całą tę propagandę, która jest no, cały czas praktycznie od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku obecna w mediach głównego nurtu w Polsce. Widzimy, że jest to w wielu aspektach kalka jeden do jednego propagandy ukraińskiej. Natomiast no, na takim poziomie można powiedzieć konkretnego działania instytucji państwowych, na poziomie działań operacyjnych, czy to policji, czy Straży Granicznej, czy służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo wewnętrzne, takich jak A B W, widać, że jest, delikatnie mówiąc, bardzo ograniczone zaufanie. Bardzo ograniczone zaufanie. No i tutaj też trzeba jasno powiedzieć, że obecnie Straż Graniczna ma dostęp do różnego rodzaju europejskich i międzynarodowych baz danych, do zasobów Interpolu, Interpolu, Europolu, ale nie ma bezpośredniego wglądu do krajowych baz danych innych państw, czyli nie ma wglądu właśnie do baz ukraińskich. No i ta wymiana informacji między Polską a Ukrainą odbywa się poprzez oficerów łącznikowych. No to nie jest, można powiedzieć, wygodna forma współpracy, natomiast przy, przy tych zagrożeniach, które dzisiaj Polska ma, poprzez to, że i rząd Mateusza Morawieckiego, i rząd Donalda Tuska, no po prostu prowadzili, prowadzą politykę, w przypadku Donalda Tuska prowadzi cały czas ten rząd politykę otwartych drzwi do Polski. Rząd Mateusza Morawieckiego otworzył wrota na, do Polski dla obywateli Ukrainy. W samym roku dwudziestym drugim wjechało tych przekroczeń granicy przez obywateli Ukrainy było ponad osiem milionów. To są oficjalne dane rządowe. I widać, że to jest po prostu stanowczo za mało, że taka, taki kontakt przez oficerów łącznikowych absolutnie, absolutnie przecież nie wystarcza, tym bardziej, że między Polską a Ukrainą odbywa się cały czas ruch bezwizowy. Natomiast ta sprawa głośnych tych aktów sabotażu na kolei pod, pod Lublinem, dokonanych właśnie przez dwóch obywateli Ukrainy, pokazuje, jak ogromne zagrożenie jest dzisiaj dla bezpieczeństwa nas wszystkich. Ci mężczyźni podłożyli ładunki wybuchowe na torach, zniszczyli sieć trakcyjną, zbiegli, zbiegli z Polski. No, to jest sytuacja. Oczywiście media natychmiast wydały wyrok i stwierdziły, że na, na pewno pracowali dla rosyjskich służb. Natomiast trudno postawić taki znak równości między wszystkimi sabotażystami z Ukrainy a rosyjskimi służbami. No to musimy sobie zdawać sprawę tutaj z, z powagi sytuacji, z tego, że na Ukrainie działa bardzo wiele grup radykalnych, bardzo wiele grup odwołujących się do ideologii banderowskiej, bardzo wiele grup szowinistycznych, skrajnych, werbujących często także weteranów, a czasami także nawet i dezerterów z armii ukraińskiej, których jest ogrom. Mówi się o, oficjalnie o trzystu tysiącach dezerterów z armii, z armii ukraińskiej, a pewnie jest ich, jest ich znacznie więcej, bo to są tylko te dane dotyczące wszczętych postępowań prokuratorskich. Więc musimy sobie zdawać sprawę, że ten ogromny napływ także młodych mężczyzn ukraińskich, którzy na mocy nowego prawa od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku po prostu wyjeżdżają z Ukrainy. Mówimy o młodych mężczyznach ukraińskich w wieku od osiemnastego do dwudziestego drugiego roku życia. No to także jest potencjalnie, można powiedzieć, takie duże zagrożenie. Wśród tych ludzi także mogą znajdować się ludzie powiązani niekoniecznie z rosyjskimi służbami specjalnymi, ale na przykład z ukraińskimi służbami specjalnymi, z ukraińskimi zorganizowanymi grupami przestępczymi, z ukraińskimi organiz- organizacjami politycznymi odwołującymi się do skrajnych ideologii i tak dalej, i tak dalej, którzy mogą chcieć wpływać na podejmowanie określonych decyzji bądź zaniechanie określonych decyzji przez czynniki decyzyjne w państwie polskim. I tu niewątpliwie jest to, jest to bardzo istotna kwestia. Natomiast mamy do czynienia z pojawieniem się bardzo silnej ukraińskiej cyberprzestępczości na terenie państwa polskiego. Wzrosły te zagrożenia, zresztą widzimy, że banki działające w Polsce co rusz wysyłają jakieś komunikaty dotyczące prób wyłudzenia, wyłudzenia pieniędzy metodą na bankowca i tak dalej, i tak dalej. No, to się nasiliło, to się nasiliło w ostatnich, w ostatnich czterech latach. Trudno się nie domyślać, jakie, jaka jest przyczyna tego, natomiast sam fakt, że nowa ta umowa między Polską a Ukrainą znajduje się obecnie w procesie ratyfikacji, powinno dawać do myślenia. To znaczy, jeżeli media głównego nurtu dzisiaj piszą o tym, że umowa międzyrządowa między Polską a Ukrainą wymaga ratyfikacji przez parlament, no to mamy tutaj ewidentne odwołanie się do konstytucji, to trzeba zadać pytanie, jeżeli tak jest, że umowa między Polską a Ukrainą z jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wymaga ratyfikacji przez parlament, to dlaczego nie była ratyfikowana umowa między Polską a Ukrainą z drugiego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, na którą tak wielu decydentów państwa polskiego powoływało się, tłumacząc, że to na jej podstawie jest przekazywana pomoc i z magazynu Wojska Polskiego, i pomoc finansowa państwa polskiego dla Ukrainy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To oznacza, że przed nowelizacją ustawy o Agencji Mienia Wojskowego po prostu ta pomoc była przekazywana nielegalnie. To, czy to jest hipoteza, którą trzeba, trzeba postawić, należy to wszystko sprawdzić, bo jeżeli prawdą jest to, co powiedział jeden z polityków Prawa i Sprawiedliwości, Michał Dworczyk, że na podstawie uchwał Rady Ministrów były przekazywane dostawy sprzętu wojskowego na Ukrainę, no to tutaj wielu prawników wypowiadało się publicznie, że jest to po prostu, było to nielegalne do chwili, no właśnie, nowelizacji ustawy o Agencji Mienia Wojskowego, co nastąpiło w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Warto mieć to na uwadze, warto zwrócić uwagę na to, że już jest spore, spory brak zaufania między służbami polskimi a służbami ukraińskimi. Narasta ta nieufność, narasta, narastają problemy, narastają różnego rodzaju, powiedziałbym, napięcia w relacjach, w relacjach dwustronnych i trzeba to absolutnie mieć, mieć na uwadze. Jeżeli nie ma tej płynnej wymiany informacji, jeżeli nie ma tego dostępu do baz danych, no to musimy sobie zdawać sprawę, że w, kon-, w kontekście nowych fal migracji, bo już widzimy zapowiadane nowe fale migracji w związku z porażeniem inf-, infrastruktury krytycznej na, na Ukrainie, w związku z, wyzwania, z wezwaniami mera Kijowa chociażby do opuszczenia miasta, no też pojawiają się nowe zagrożenia dotyczące kolejnych fal migracji. Pojawiają się informacje, że w ciągu najbliższy, najbliższego roku można się spodziewać nawet czterystu tysięcy właśnie obywateli Ukrainy. No i nie sposób tutaj nie założyć, że wśród tak wielkiej fali ludzi znajdą się także ludzie, którzy niekoniecznie no, przestrzegają przepisów prawa, czy też niekoniecznie mają pozytywny stosunek do państwa polskiego i do Polaków. No nie, nie wolno tkwić w iluzji, tak wygląda rzeczywistość i moim zdaniem należy się spodziewać niestety nasilenia się różnego rodzaju działalności przestępczej, zagrożeń dla bezpieczeństwa wewnętrznego państwa polskiego i narastaniu napięć między Polską a Ukrainą. Niestety to pobłażliwe podejście władz w Warszawie do relacji z Ukrainą, do różnego rodzaju zachowań ukraińskich polityków, do niechęci do rozwiązywania kwestii historycznych, ale także istotnych kwestii gospodarczych, po prostu się mści. Mści się na państwie polskim, pojawiają się nowe osie sporu, pojawiają się nowe pola konfliktu. Okazuje się, że pojawiła się nowa oś sporu między Warszawą a Kijowem. I to moim zdaniem w najbliższym czasie ma szansę eskalować, czy ma, no jest takie zagrożenie, że właśnie ten obszar współpracy gospodarczej będzie po prostu źródłem różnych, różnych napięć. Działania Kijowa już teraz bezpośrednio uderzają w biznes wielu polskich, wielu polskich firm. O co chodzi? No chodzi przede wszystkim o branżę, o branżę hutniczą. Mieliśmy, poza tak, tak jak powiedziałem, kwestiami historycznymi, mieliśmy bardzo istotne kwestie dotyczące niekontrolowanego napływu ukraińskiego zboża na polski rynek, natomiast teraz może bardzo mocno ucierpieć polski przemysł ciężki, który i tak znajduje się w, cięż-, w trudnej sytuacji. W trudnej sytuacji. Natomiast o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że władza, władze ukraińskie zamroziły eksport złomu do Polski, który po-, wprost po prostu uderza w polską branżę, branżę hutniczą. Mamy do czynienia z zalewem rynku polskiego ukraińską stalą, która, której produkcja nie musi no, być, że tak powiem, realizowana w oparciu o bardzo wyśrubowane normy E T S obowiązujące w Unii Europejskiej, a zatem jest to bardzo konkurencyjna stal i można powiedzieć, że jest to po prostu nieuczciwa konkurencja, bo polska branża hutnicza musi spełniać bardzo wy-, wyśrubowane te normy Unii, Unii Europejskiej. Natomiast mamy zalew tej ukraińskiej stali. Na domiar złego, no właśnie, jeden z ukraińskich por-, ukraiński portal rządowy konkretnie trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku podał informację o zerowych kwotach na eksport złomu metali kolorowych i miedzi, a także, a także drewna. No i to jest bardzo mocno, tak jak powiedziałem, bardzo mocno uderza właśnie w polską branżę, w polską branżę hutniczą. W, w tym kontekście no, polscy producenci będą musieli zastępować te utracone wolumeny zakupami od innych dostawców, no co zapewne wpłynie, wpłynie na koszty logistyczne, wpłynie na koszty surowcowe i tak dalej. Właściwie polski rynek z dnia na dzień musiał so-, musi sobie radzić z nowym wyzwaniem. I mówi się o tym, że polski rząd powinien tutaj reagować, że polska ambasada w Kijowie powinna reagować, natomiast widzimy absolutną asymetrię w relacjach dwustronnych. No nie ma czegoś takiego jak wdzięczność po stronie ukraińskiej, nie ma czegoś takiego jak, yy, powiedzielibyśmy, tak, w pełni dobrosąsiedzkie relacje. Tych pól konfliktu naprawdę y, przybywa z, nawet nie tyle z każdym rokiem, co widać, że z każdym miesiącem. Bo tak, tak nagły sposób wprowadzenia zakazu eksportu złomu z Ukrainy, to rozporządzenie formalnie zostało wydane dwudziestego trzeciego grudnia ubiegłego, ubiegłego roku i no, ten zakaz eksportu wszedł od pierwszego stycznia bieżącego roku, spowodował właściwie przerwanie łańcucha dostaw. Przerwa-, przerwanie łańcucha dostaw. I nie jest to wynik bezpośrednich działań wojennych, nie jest to, no, jest to po prostu <clears throat> element także wpływania na relacje gospodarcze. Można powiedzieć, że mało uczciwy, że bardzo twardy ze strony ukraińskiej i że no w taki sposób nie powinno postępować państwo, które rzekomo prowadzi pełnoskalową wojnę. Natomiast widzimy, że to Ukraina na bardzo wielu polach po prostu dyktuje warunki Polsce. No i mamy do czynienia, że tutaj z sytuacją takiego gorączkowego poszukiwania, poszukiwania właśnie nowych, nowych dostawców. Będzie to przedmiotem zapewne rozmów, ale nie wróżę tutaj jakichś wielkich sukcesów dyplomacji państwa polskiego. Widać, że Radosław Sikorski jest zainteresowany no, takimi pyskówkami w mediach społecznościowych, na serwisie X, chociażby z Elonem Muskiem, tutaj w dość niewybrednych słowach. Zresztą przebiega, przebiega ta żenująca wprost dyskusja, no nie wiem, czy mogę to dyskusją można nazwać, po prostu wymiana, wymiana zdań, czy wymiana, czy wymiana słów. Wiemy o tym, jak się skończyła wizyta Radosława Sikorskiego w Indiach. Wiemy, że jest kwestia no, tej, no, no, tego nowego porozumienia o współpracy handlowej między Unią Europejską a Indiami i z rozbrajającą wręcz, wręcz tutaj szczerością Radosław Sikorski przyznał, że nie wie, jak, jakie będzie miało to realne skutki dla, dla państwa polskiego. Pytanie, czy nie ma takich szczegółowych analiz, czy też strona polska nie została w ogóle dopuszczona do, no właśnie, do, do takich, do takich informacji. Nie zdziwiłbym się, gdyby Polska odczuła negatywne konsekwencje związanego, związane z tą umową o wolnym handlu, dlatego że no, ta wizyta Radosława Sikorskiego w Indiach ostatnia no, została okrzyknięta wręcz po prostu katastrofą dyplomatyczną przez sporą część mediów zagranicznych. Widać, że Radosław Sikorski z uporem godnym lepszej sprawy, no właśnie, angażuje się w kwestie, które Polsce, Polski w ogóle nie powinny dotyczyć. Chociażby kwestia Sahary Zachodniej. Natomiast to, że dochodzi do takich pyskówek między Radosławem Sikorskim a Peterem Szijjártó, szefem węgierskiej dyplomacji, czy to, że multimiliarder i właściciel tego portalu społecznościowego X, Elon Musk, nazwał, nazwał, nazwał Sikorskiego na dniach właściwie, to jest cytat, śliniącym się imbecylem, to jest cytat z Elona Muska, koniec cytatu, no to jasno pokazuje, że mamy do czynienia z, z kompletną katastrofą, jeżeli chodzi o reprezentowanie Polski poza granicami przez szefa dyplomacji. No tak wygląda niestety, niestety dzisiaj sytuacja i ja tutaj rzeczywiście nie, nie wróżę jakichś wielkich sukcesów, jeżeli chodzi o negocjacje z Ukrainą. Widać, że jest ta wielka asymetria, że Polska realizuje w wielu aspektach ra- ukraińską rację stanu i w wielu decydentów państwa polskiego wręcz na kolanach Pielgrzymuje, pielgrzymuje do Kijowa i reprezentuje, tak jak powiedziałem tutaj, obcą rację stanu w mediach, próbując wszystko maskować odwoływaniem się do, no właśnie, domniemanego zagrożenia rosyjskiego, czy, czy próbując etykietować przeciwników politycznych i tak dalej, zamykać usta każdemu, kto próbuje krytycznie odnosić się do tego bezwarunkowego wspierania Ukrainy takimi czy innymi epitetami. Natomiast to już przestaje działać. Widać, że społeczeństwo też zaczyna się budzić, patrzeć coraz bardziej, coraz bardziej krytycznie. Natomiast mamy sytuację, w którym um, polski złom trafia w dużej mierze za granicę. No i tam polscy dostawcy szukają, tam polscy dostawcy mają swoich, swoich kontrahentów. No, odcięcie polskiej branży stalowej, polskiej branży hutniczej od dostaw ze wschodu będzie po prostu, będzie po prostu odczuwalne. Kilka lat temu w podcaście geopolitycznym analizowałem dla Państwa kwestię blokowania polskich transportów towarowych, kolejowych przez Ukrainę i tych transportów z Chin do Polski, również które część z nich szła przez, przez Ukrainę. Wtedy strona ukraińska, będąc w trudnej sytuacji geopolitycznej, blokowała takie te transporty właśnie do Polski i z Polski. Było to przed jeszcze drugą fazą wojny, wojny na Ukrainie. Natomiast wskazywałem wówczas, iż Polska ma sporo takich instrumentów nacisku gospodarczego, geopolitycznego, aby egzekwować, egzekwować polską rację stanu. I wydawało się, że eskalacja wojny na Ukrainie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zwiększy, można powiedzieć, ten lewar Polski na, na Ukrainę, że Ukraina, będąc uzależniona od dostaw sprzętu wojskowego, uzbrojenia, wiodących, no w większości oczywiście przez Polskę, będzie bardziej skłonna do ustępstw, do negocjacji, do kompromisów, a że polska strona będzie po prostu twardo, transakcyjnie egzekwować polską rację stanu. No nic z tego oczywiście. Okazało się, że sytuacja jest wręcz odwrotna i również w kontekście tematów dzisiejszych, czyli kwestii dostarczania informacji na temat sabotażystów z ukraińskim paszportem, na temat kwestii eksportu złomu do Polski. Polska powinna mieć instrumenty oddziaływania. I okazuje się, że Polska daje po prostu wiele za darmo. Tak jak to ma miejsce w przypadku już zadeklarowanego przekazania stronie ukraińskiej dziesięciu samolotów wojskowych mig dwadzieścia dziewięć.
Sporo lobbystów proukraińskich w mediach głównego nurtu w Polsce mówiło, że jak to w ogóle Polska nie powinna niczego żądać w zamian, bo to jest rzekomo wspieranie polskiego bezpieczeństwa i tak dalej, co jest oczywiście kłamstwem, co jest wierutną, wierutną bzdurą. Widzimy, że przeciągająca się wojna na Ukrainie, że jeszcze większe wspieranie Ukrainy obniża poziom polskiego bezpieczeństwa, a nie wzmacnia. Natomiast okazuje się, szanowni państwo, że Polska ma zwiększyć przepustowość w dostawach gazu z Polski do, do Ukra- no, z Polski na Ukrainę. To zostało ogłoszone dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przez ukraińskiego ministra energetyki Denysa Szmyhala. No, postać znaną, znanego polityka, który no, ma na swoim koncie bardzo wiele, delikatnie mówiąc, kontrowersyjnych wypowiedzi na tematy relacji z Polską, na tematy historyczne i tak dalej. Natomiast no właśnie, Denys Szmyhal pochwalił się w mediach społecznościowych, że polski operator systemu przesy- przesyłu gazu Gaz System oraz operator H T S, czyli systemu transportu gazu na Ukrainie, mieli uzgodnić stopniowe zwiększanie przepustowości dla importu gazu z Polski na Ukrainę od początku lutego bieżącego roku. Do końca kwietnia bieżącego roku ta przepustowość ma wzrosnąć z nieco ponad piętnastu milionów metrów sześciennych do blisko osiemnastu i pół miliona metrów sześciennych na dobę. Na dobę. To Denys Szmyhal napisał na, na Telegramie, o tym poinformował, wszystko w kontekście dostaw ciepła, prawda, i dla obiektów infrastruktury krytycznej w, w tym kontekście. Natomiast pytanie, na jakich zasadach odbywa się ten import? Na jakich zasadach ma się odbywać ten import na Ukrainę i po jakich stawkach Polska, mam nadzieję, sprzedaje ten gaz na Ukrainę? Czy są to stawki rynkowe, czy są to stawki jakieś uprzywilejowane? Jak to wygląda w, w konkretach? Tego się po prostu nie dowiedzieliśmy. Tego się nie, nie dowiemy z mediów głównego nurtu. Od kilku dni właśnie mamy te informacje po prostu o zwiększeniu przepustowości. To wszystko w kontekście tej szerokiej akcji wspierania Ukrainy czy ukraińskiej infrastruktury krytycznej. Natomiast pytanie jest, na jakich zasadach się to odbywa. Czy są to relacje transakcyjne, no czy jest to forma pomocy, nazwijmy to humanitarnej. I co z tego Polska ma?
Przecież Polska wcale nie ma obowiązku bycia hubem gazowym dla, dla Ukrainy. Nie mamy takiego obowiązku. I czy nie można tego dzisiaj wykorzystać na zasadach po prostu twardej polityki realnej do egzekwowania chociażby dostaw ukraińskiego złomu dla polskiej branży hutniczej? Obawiam się niestety, że ta sprawa będzie kolejnym przykładem tego, o czym Ukraińcy, część elit ukraińskich mówi w kontekście decydentów państwa polskiego jako o przykładzie łochów, czyli frajerów. Dziękuję Państwu za uwagę.